Wyobraź sobie, że Lech Wałęsa, nasz noblista pokojowy, w przeddzień expose Donalda Tuska w Sejmie postanowił tak dodać animuszu i wpi- napisał taki, taką wręcz odę, albo dy- dytyramb wręcz napisał do, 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 do Tuska.
Mhm. O. Proszę, mogę zerknąć?
No zobacz, zobacz. Po...
O,
Proszę, proszę. Panie premierze Tusk, oświadczam publicznie, mam nadzieję, że pan to wytrzymie. Polska w potrzebie, tylko pan może uratować honor i poprawny, niedoro... poprawny rozwój. Niszczą pana, nie Wałęsa, tylko ci, co sami niszczyli. Zrobili tak dobrze, że trudno się wybronić. Wielu w to wierzyło. W moim przypadku z panem jest podobnie. Los pana wyznaczył, tak jak mnie kiedyś.
Los, los, los go wyznaczał, jak w totolotka grał.
Los.
To taki, pamiętasz, on tam to gra, grał, to, to wygrywał, ale to zdaje się kapitan był, ten, ten Totek był w stopniu kapitana, to dlatego tak wygrywał bez przerwy.
A się pan czepiasz, panie Stankowski, razem z tym Centkiewiczem tam razem, to wyście te wszystkie tam przekręcili pewnie.
A, a,
Wałęsa wygrywał, bo szczęście miał w totka.
a pa, pan, panie Wałęsa, miałeś mnie pozwać i co? I do tej pory.
Więcej tu ja, ja tu więcej do...
Wszyscy, wszystkie, przy, wszyscy przyzwoici ludzie są już pozwani przez Lecha Wałęsę, tylko ja nie będę, będę taki jeden niepozwany.
Ja, ja, ja tu więcej do tej Republiki tych Centkiewiczów, Stankowskich wie więcej przychodził, nie, nie, będę, nie będę, o. Wychodź.
<laughs> Zdradzę, Tomek się, jak to mówią, ugotował. <laughs> Po prostu um, się śmieje. Musimy chyba...
Nie, nie, to nie ja, to Lech. Wyszedł. Szósta pięćdziesiąt sześć.
Lech wyszedł.
Za chwilę informacje na naszej antenie.
Wyszedł z siebie.
Poranek Radia Republika.